Istnieje język, który nie potrzebuje słów, szeptany dialog w ciszy domu, który tylko ci, którzy kochają kota, mogą zacząć rozszyfrowywać. Nie mówimy o dziwactwach ani osobliwych nawykach, ale o kociej duszy objawiającej się w drobnych, świętych gestach. A gdybym ci powiedział, że każdy ruch, każde spojrzenie, każde wspólne milczenie to strona w pamiętniku, który twój kot pisze o twojej miłości. Dzisiaj nie będziemy tylko wymieniać znaków. Otwórzmy ten pamiętnik razem, aby odczytać między wierszami, co czuje twój kot i zrozumieć głębię miłości, która wykracza poza naukę. Pierwszy gest – wierny cień. Dla kota podążanie za kimś nie jest inwigilacją, lecz najczystszą formą przynależności. Wstajemy, żeby napić się wody, a ona tam jest, oplata nasze nogi. Idziemy do łazienki, a jej ciekawska łapka wystaje spod drzwi. Często uśmiechamy się i myślimy, co za potrzebujący kot, albo on jest po prostu ciekawski. Interpretujemy to jako zwykły kaprys, zabawny nawyk, nie zdając sobie sprawy z głębi tego, co się dzieje w tej pozornie banalnej chwili. Sprowadzamy akt oddania do kaprysu. To, co dzieje się w mózgu kota, to głębokie echo jego pierwszych dni życia. Kociak podąża za matką nie tylko po jedzenie, ale i po egzystencjalne bezpieczeństwo. Jej obecność to pewność, że świat jest bezpiecznym miejscem. Decydując się na podążanie za tobą po domu, kot reaktywuje to pierwotne wspomnienie. Nie tylko przemieszcza się w przestrzeni, ale zasie w tobie. Stałeś się jego emocjonalnym kompasem, punktem odniesienia, który porządkuje jego świat. Ta potrzeba bliskości uwalnia oksytocynę, hormon więzi, dając poczucie spokoju i dobrego samopoczucia. Każdy krok, który stawia w twoim kierunku, to wotum zaufania. Mówi swoim cichym językiem: gdzie ty jesteś, jestem bezpieczny. Twój dźwięk, twój zapach, twoja obecność to mój dom. Kiedy potykasz się o niego na środku ciemnego korytarza, nie jest to uciążliwe. To ucieleśnienie jego pewności, że dopóki jesteś w pobliżu, nic złego nie może się stać. Nie podąża tylko za twoimi stopami, podąża za rytmem twojego serca, które dla niego jest melodią spokoju. Cień, który podąża za tobą po domu, nie jest oznaką niedostatku, ale najpiękniejszym świadectwem tego, że stałeś się centrum jego bezpiecznego i kochającego wszechświata. Drugi gest – ołtarz zaufania. Brzuch kota nie jest zaproszeniem do dotyku, jest świętym ołtarzem bezbronności. To klasyczna i nieodparta scena. Rzuca się na ziemię, przewraca się na drugi bok i odsłania swój miękki, kuszący brzuch. Naszym pierwszym odruchem jest zanurzenie tam rąk, pogłaskanie go, celebrowanie jego słodyczy. Często wita nas uścisk łapka w łapkę, a może nawet lekkie podrapanie. Jesteśmy zdezorientowani, myśląc, przecież to ty się do nas odezwałeś.
Błąd tkwi w interpretowaniu gestu absolutnego zaufania jako prośby o kontakt fizyczny. W naturze brzuch jest sejfem chroniącym ważne narządy. Odsłonięcie tego obszaru jest równoznaczne z wręczeniem komuś klucza do tego sejfu. To akt, który wyłącza najbardziej podstawowy instynkt przetrwania. Kiedy kot robi to w twojej obecności, okazuje najwyższy poziom zaufania, na jaki pozwala mu jego biologia. Jego mózg wysyła jasny sygnał. Tutaj, w tym otoczeniu, z tą osobą, mogę pozbyć się wszelkich barier obronnych. Czuję się tak bezpiecznie, że mogę być całkowicie bezbronny. Ten gest to wizualny dar, deklaracja. On pokazuje ci, jak bardzo ci ufa, niekoniecznie prosząc cię o fizyczny udział. Sama obecność twojego spojrzenia, twój delikatny głos, to potwierdzenie, którego szuka. Nieproszone dotknięcie brzucha może przerwać ten cykl zaufania, ponieważ instynkt ochrony najdelikatniejszego obszaru wciąż tam jest, uśpiony. To tak, jakby ktoś wyjawił ci swój najgłębszy sekret, a ty zamiast słuchać w milczeniu, przerwałeś mu. Oddaj cześć odsłoniętemu brzuchowi z szacunkiem i spojrzeniem. Prawdziwym pieszczotą w tej chwili jest twoja spokojna obecność, która potwierdza dar zaufania bez potrzeby dotykania go. Trzeci gest – wspomnienie mleka. Wyrabianie chleba nie jest ruchem. Jest ucieleśnieniem dobrego pragnienia, wspomnienia pierwszej miłości. Kiedy nasz kot wdrapuje się na nasze kolana i zaczyna ugniatać łapkami, wykonując rytmiczne ruchy, naszą pierwszą reakcją jest poczucie komfortu, a czasem lekkiego bólu pazurów. Myślimy, szykuje się do snu albo jaki miły masaż. Postrzegamy ten akt w teraźniejszości jako mechaniczny akt pocieszenia, nie zdając sobie sprawy, że jesteśmy zaproszeni w podróż w czasie do najczystszego momentu jego życia. Ten ruch to jeden z pierwszych instynktów szczeniaka. Masuje brzuch matki, aby pobudzić przepływ mleka, czynność nierozerwalnie związana nie tylko z odżywianiem, ale także z kaskadą hormonalną bezpieczeństwa, ciepła i bezwarunkowej miłości. Robiąc to, jego mózg uzyskuje dostęp do tej długotrwałej pamięci, najgłębszej i najbezpieczniejszej, jaką posiada. Ponownie przeżywa poczucie absolutnego komfortu, jakie dawały mu tylko kolana matki. Co więcej, gruczoły w jego łapach uwalniają feromony, oznaczając cię zapachem domu, zapachem rodziny. Nie jesteś tylko miękkim kolanem. W tej chwili stajesz się żywym ucieleśnieniem pierwotnego bezpieczeństwa. On nie tylko się przytula. Mówi ci, że przy tobie czuje się tak samo bezpiecznie i kochany, jak w pierwszych dniach swojego życia, chroniony przed światem. To największy zaszczyt ze wszystkich. Włącza cię do swojej najświętszej emocjonalnej pamięci, wplatając w gabelyn swojej szczęśliwej przeszłości. Kiedy ugniata twoje kolana, weź głęboki oddech. Nie dostajesz masażu. Jesteś portalem do najsłodszych i najbezpieczniejszych wspomnień, jakie skrywa dusza twojego kota. Czwarty gest – pieczęć duszy.
Uderzenie kota głową to niezwykły dotyk. To pieczęć przynależności do tego samego klanu, tej samej duszy. Podchodzi i z delikatnością i stanowczością opiera czoło lub policzek o naszą nogę, twarz, dłoń. Odbieramy to jako gest pełen miłości i słodyczy i odpowiadamy klepnięciem w głowę. Często jednak nie rozumiemy powagi tego gestu. To niezwykle ważny rytuał społeczny w kocim świecie, który my, ludzie, często sprowadzamy do zwykłej prośby o uwagę. Koty mają gruczoły zapachowe na różnych częściach ciała, ale te na pyszczkach są wyjątkowe. Uwalniają one feromony przynależności, służące do oznaczania członków rodziny i tworzenia spójnego zapachu grupowego. Kiedy kot ociera pysk o twój, wykonuje głęboki akt chemiczny i emocjonalny, łączy swój zapach z twoim. Mówi swojemu mózgowi i światu, ta osoba i ja jesteśmy jednością. Dzielimy tę samą tożsamość. To gest zarezerwowany wyłącznie dla tych, których uważa za członków swojego najbardziej intymnego i zaufanego kręgu. Otrzymanie uderzenia głową jest jak oficjalne włączenie do jego rodziny. To gest, który wyraża szacunek, przynależność i głębokie uczucie. On nie tylko się o ciebie ociera, on oznacza cię jako bezpieczną przystań, kogoś, kto rozumie jego język i zasługuje na jego całkowite zaufanie. To odpowiednik uścisku, który mówi, jesteśmy w tej samej drużynie. Uznaję cię za równego sobie, tak jak ja. Uderzenie głową to chrzest. To twój kot mówi ci, w najbardziej pierwotny i szczery sposób, jaki zna, że twój zapach zmieszany z jego to zapach domu. Piąty gest – wibracja, która leczy. Mruczenie nie jest tylko odgłosem zadowolenia. Jest to dzielenie się energią uzdrawiającą i wewnętrznym spokojem. Mruczenie kojarzy nam się wyłącznie ze szczęściem. Jeśli kot mruczy nam na kolanach, zakładamy, że jest szczęśliwy i zadowolony. I to wystarczy. Nie zdajemy sobie sprawy, że ten dźwięk jest o wiele bardziej złożony i hojny. To narzędzie komunikacji, samoregulacji i, co niewiarygodne, dar, który nam ofiarowują. To nie tylko monolog o ich samopoczuciu, ale dialog wibracyjny. Mruczenie to wibracja o niskiej częstotliwości, która, jak wykazały badania naukowe, ma właściwości terapeutyczne. Pomaga uspokoić, zmniejszyć stres, a nawet wspomaga regenerację tkanek. Kot mruczy nie tylko wtedy, gdy jest szczęśliwy. Mruczy również wtedy, gdy odczuwa ból lub strach, aby się uspokoić, to rodzaj wibracyjnej mantry. Kiedy mruczy na twoich kolanach, rzeczywiście odczuwa głęboki spokój, ale jednocześnie przekazuje ten spokój tobie. Ten dźwięk wibrujący w twoim ciele to ofiara. Dzieli się z tobą swoim najpotężniejszym narzędziem spokoju i równowagi. To tak, jakby mówił, czuję tu spokój i chcę, żebyś poczuł ten sam spokój, który ja czuję. Niech mój spokój stanie się twoim spokojem.
W tym momencie wasze układy nerwowe się harmonizują. To cicha synchronizacja, wymiana czystej energii, w której jego ukojenie staje się twoim. Mruczenie jest kołysanką kociej duszy, a kiedy kot ci je śpiewa, zaprasza cię do odpoczynku w bezpiecznej przystani, którą wspólnie zbudowaliście. Szósty gest – kąpiel pewności siebie. Lizanie przez kota to nie mokry pocałunek, to święty rytuał troski o kogoś, kogo się kocha. Kiedy nasz kot zaczyna nas lizać, językiem szorstkim jak papier ścierny, wydaje nam się to zabawne lub nieco dziwne. Niektórzy myślą, że nas czyści, inni, że próbuje czegoś na naszej skórze. Szybko cofamy rękę lub ramię, interpretując gest jako jedynie funkcjonalny lub wręcz nieco niekomfortowy. Tracimy okazję do zrozumienia jednego z najbardziej intymnych kocich rytuałów społecznych. W królestwie kotów wzajemne wylizywanie się, znane jako allogrooming, jest przywilejem. To czynność zarezerwowana dla najbliższych członków kolonii. Matka liże swoje kocięta, aby je oczyścić, uspokoić i wzmocnić więź. Dorosłe koty liżą się nawzajem, aby umocnić więzi społeczne, złagodzić napięcie i podzielić się wspólnym zapachem. To akt wymaga ogromnego zaufania, ponieważ wiąże się zarówno z bliskością, jak i wrażliwością. Liżąc cię, kot wynosi cię na najwyższy poziom społeczny w swoim świecie – status rodziny. Traktuje cię tak, jak traktowałby własną matkę, rodzeństwo czy ukochanego kociaka. To akt aktywnej opieki. To nie tylko okazywanie ci czułości, ale też mówienie: jesteś mój, dbam o ciebie. Twoje bezpieczeństwo i dobre samopoczucie są dla mnie ważne. To najczystszy wyraz odpowiedzialności emocjonalnej. Szorstki język na jego skórze to pieczęć przynależności. To jego sposób na powiedzenie, że miłość to nie tylko otrzymywanie, ale także głęboka, instynktowna potrzeba troski. Siódmy gest – cichy pocałunek. Powolne mruganie kocich oczu nie jest oznaką snu. Jest wyrazem zaufania w pocałunku, który dusza może dostrzec. Widzimy naszego kota wpatrującego się w nas z drugiego końca pokoju. Powoli, delikatnym ruchem mruży oczy. Często to ignorujemy, myśląc, że jest śpiący albo że to tylko tik. Odwracamy wzrok, tracąc najbardziej poetycki i znaczący moment kociej komunikacji, prawdziwe wyznanie miłości, które nam ofiarowuje, ale nie chce przyjąć. Dla drapieżnika, takiego jak kot, bezpośredni i długotrwały kontakt wzrokowy jest oznaką wyzwania lub zagrożenia. Zamknięcie oczu w obecności innej istoty to najwyższy akt zaufania. Świadczy to o tym, że kot czuje się tak bezpiecznie, że może sobie pozwolić na bycie bezbronnym, na przerwanie stanu czujności. Powolne mruganie to kontrolowana i celowa wersja tego gestu. To aktywny komunikat, świadomie wysłany sygnał: ufam ci. Czuję się zrelaksowany i bezpieczny w twojej obecności. Nie postrzegam cię jako zagrożenia, ale jako źródło spokoju.
To jest kocham cię kociego wszechświata. Jest ciche, subtelne, a jednocześnie niezwykle potężne. Otwiera się przed tobą, pokazując, że w twojej obecności wszystkie jego naturalne mechanizmy obronne mogą zostać rozpuszczone. To zaproszenie do stanu wspólnego spokoju. Odpowiadając na powolne mrugnięcie, odpowiadasz tym samym językiem, mówiąc, ja też ci ufam. Pokój jest wzajemny. Tworzysz most spokoju, zrozumienia, które nie wymaga dźwięku ani dotyku. Naucz się dostrzegać te ciche pocałunki. Zdarzają się nieustannie, w ciszy dnia i są dowodem na to, że najgłębsza miłość często komunikuje się w ciszy. Synteza neuroemocjonalna, symfonia uczuć. Czy widzisz, że nic nie dzieje się przypadkiem? Każdy z tych gestów, od cienia podążającego za tobą po powolne mrugnięcie okiem, nie jest odosobnionym wydarzeniem. To nuty złożonej i pięknej symfonii, która nieustannie rozbrzmiewa w twoim domu. Razem tworzą język miłości i bezpieczeństwa. Kiedy kot ugniata twoje kolana, uwalnia oksytocynę. Mrucząc, reguluje swój układ nerwowy i zachęca twój do zrobienia tego samego. Ocierając się o ciebie pyszczkiem, buduje mapę bezpieczeństwa węchowego. Wszystko to tworzy pozytywną kaskadę hormonalną, naturalny cykl dobrego samopoczucia. Te rytuały są nie tylko urocze. Są biologicznie niezbędne dla zdrowia emocjonalnego twojego kota. Rozumiejąc je i reagując na nie z życzliwością i szacunkiem, nie tylko rozpieszczasz swojego pupila. Aktywnie uczestniczysz we współtworzeniu środowiska, w którym może się rozwijać, w którym jego układ nerwowy rozumie, że potrzebuje nie tylko przetrwania, ale także głębokiego spokoju i przynależności. Stajesz się dyrygentem tej symfonii czułości. Dziś nie nauczyliśmy się rozszyfrowywać sekretnego kodu. Nauczyliśmy się odczuwać poezję, która zawsze była obecna. Cień na stopach, odsłonięty brzuch, delikatny masaż, pełne szacunku uderzenie głową, kojące wibracje, troskliwy język i spojrzenie kuszące do pocałunku. To wersy miłosnego poematu napisane uniwersalnym językiem, językiem czystego zaufania. Następnym razem, gdy twój kot podejdzie, zatrzymaj się. Obserwuj sercem. Co próbuje ci powiedzieć w tej właśnie chwili? Która strona jego pamiętnika jest właśnie pisana? Zrozumienie głębi tych gestów zmienia naszą relację. Przestaje być relacją posiadania między właścicielem a jego pupiłem, a staje się spotkaniem dusz, które postanowiły iść razem. I to jest największy dar, jaki może nam zaoferować mała istota. Każdy kot pisze pamiętnik życia, które z nami dzieli, musimy tylko wykazać się wrażliwością, aby nauczyć się go czytać.